Znajdujemy się w samym sercu miasta, na placu Jana Pawła drugiego, czyli rynku. To właśnie tutaj, to miejsce odwiedzane jest przez setki wąbrzeźnian i turystów. Niemal codziennie przemierzamy przestrzeń centralnego placu w mieście. Dziś przybliżymy jego historię w ramach kolejnego odcinka Ciekawostek Wąbrzeskich prowadzonych przez Pawła Beckera.
Rynek, jak i plan urbanistyczny całego miasta zostały zaplanowane w średniowieczu. Nie zachował się niestety oryginalny przywilej lokacyjny, na podstawie którego moglibyśmy stwierdzić, jak rynek wyglądał, gdzie się znajdował, jakie miał wymiary. Spisany prawdopodobnie w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku przywilej zaginął, ale wiemy, że prawdopodobnie rynek powstał w tym miejscu, w którym znajdował się wedle tamtego przywileju. Zmieniały się jego granice, ale cały czas to tutaj znajdowało się centrum miasta. Na rynku znajdował się średniowieczny, murowany częściowo ratusz miejski, będący siedzibą burmistrza i władz miejskich. Obok znajdowała się oficjalna waga miejska i pręgierz, przy którym karano skazańców. Wiemy również, że w szesnastym wieku obok tego ratusza znajdowały się budy, czyli miejsca, gdzie rzemieślnicy i kupcy mogli wystawiać na sprzedaż swoje towary. Nie było ani jednego murowanego domu, co więcej, nie było żadnego domu piętrowego. Przy rynku znajdowały się tylko drewniane, kryte strzechą chałupy. Trudno dziś powiedzieć, ile ich było i jak były duże. Wiemy na pewno na podstawie porównania z innymi miastami, że były one prawdopodobnie dosyć wąskie, bo działki bezpośrednio przy rynku i przy głównych ulicach były najdroższe. Dlatego budowano domy i kamienice wąskie, ale długie, dzięki czemu zaoszczędzano pieniądze na budowę domów. Przy rynku, jak wiemy z przywileju biskupa Jana Dantyszka, znajdować się miał browar miejski, a dochody z tego browaru miały zasilać kasę miejską.
W Wąbrzeźnie było wtedy wielu browarników i gorzelników, a jeden z tych browarów miał właśnie należeć do miasta i jego dochody miały pomagać w odbudowie wielokrotnie niszczonego miasta. Bowiem w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt piątym, tysiąc siedemset, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa i tysiąc osiemset sześć miasto niszczyły pożary. Niszczone były drewniane chałupy, które przy takich pożarach płonęły bardzo szybko. W czasie wielkiego pożaru w roku tysiąc siedemsetnym spłonął nawet kościół miejski. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim po kolejnym pożarze wytyczono nowy rynek i nowy układ ulic, choć nawiązujący do stanu poprzedniego. Rynek miał wówczas wymiary sto dziewięćdziesiąt pięć metrów na siedemdziesiąt metrów. Był więc znacznie większy od obecnego. Sięgał aż po obecną ulicę Mestwina. Król pruski Fryderyk drugi zezwolił również, by do budowy kamienic używano cegły ze zniszczonego już wówczas zamku biskupów chełmińskich. To właśnie od tamtego czasu zamek stał się ruiną. Wokół wytyczonego rynku, który zgodnie z niemiecką nomenklaturą nosił wówczas nazwę Marktplatz, wytyczono działki pod kamienice. Te działki mniej więcej istnieją do dziś i na podstawie granic kamienic możemy odczytać, jakie były te działki, jakie były one szerokie i ile ich było. W roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym rozpoczęto budowę kościoła ewangelickiego, który prawdopodobnie nosił wezwanie Gustawa Adolfa. Zbudowano go na rynku, w związku z czym zmniejszono rynek. Część między kościołem a obecną ulicą Mestwina zabudowały kamienice. Kamienice zbudowano również obok kościoła, przez co powstała ulica Kościuszki i pierwszy odcinek ulicy pierwszego Maja. Rynek uległ zmniejszeniu. Jego wymiary wyniosły wówczas już tylko dziewięćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt metrów. Został więc skrócony o sto metrów. Taki kształt rynku zachował się do dzisiaj.
Rynek początkowo był klepiskiem, to była zwykła ziemia i dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku rozpoczęto brukowanie rynku oraz przyległych do niego ulic. Ten bruk widać do dzisiaj na obecnej ulicy Wolności. To właśnie w taki sposób wybrukowany był rynek, a także pobliskie ulice Bernarda, Kościuszki czy pierwszego Maja. Tak w dziewiętnastym wieku przedstawiał się ów plac. drugiego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku położono kamień węgielny pod budowę pomnika, ale nie był to ten pomnik, który dziś możemy podziwiać. Wznieśli go Niemcy, a upamiętniał on zwycięstwo w wojnie Prus nad Francją. Na pomniku tym ustawiono armatę, którą zdobyto w czasie wojny. Ciekawostką jest fakt, że owa armata pochodziła z francuskiego miasta Strasburg, tego samego miasta, w którym dziś obraduje Parlament Europejski. Ten pomnik stał dokładnie w tym samym miejscu, w którym dziś możemy podziwiać pomnik żołnierza polskiego. Istniał tam aż do czasów pierwszej wojny światowej. Po pierwszej wojnie wycofujący się z miasta Niemcy rozebrali pomnik i wywieźli z miasta armatę. W tysiąc dziewięćset siódmym roku Hans Hellwig rozpoczął przebudowę głównego hotelu miasta, hotelu Schwarzer Adler, czyli pod Czarnym Orłem. Hotel ten, znajdujący się przy zachodniej pierzei rynku, stoi do dziś, choć w zdecydowanie innej formie architektonicznej. Tamten pomnik miał zdecydowanie inny wygląd. Był wzniesiony w stylu secesyjnym, miał liczne kwiatowe ornamenty, był o wiele piękniejszy. Dopiero po latach urządzono w nim, już w czasach polskich, hotel pod Białym Orłem i ta nazwa pod Białym Orłem, pod Orłem zachowała się do dzisiaj i odnosi się do istniejącej w tym samym miejscu restauracji. Już w czasach pruskich w tym miejscu nie było wspomnianego ratusza, wagi miejskiej i pręgierza. Spłonęły one w czasie potopu szwedzkiego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku.
Nie zostały one więcej odbudowane. Wiadomo, że przez pewien okres funkcję ratusza pełnił, jak to określano, budynek podobny do wieży, a w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć do tysiąc osiemset jeden burmistrz miejski za własne pieniądze wykupił jedną z kamienic i urządził w niej biuro. Ale nie był to ratusz, nie było to biuro Rady Miasta. Było to po prostu biuro burmistrza, w którym tenże burmistrz obradował. Miasto wówczas nie posiadało ratusza, ponieważ nowy ratusz został wzniesiony dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku i już nie na rynku, ale na ulicy Wolności. W czasie dwudziestolecia międzywojennego to miejsce nosiło początkowo zwykłą nazwę Rynek, a później Plac Piłsudskiego. Na Placu Piłsudskiego dwa razy w tygodniu odbywały się targi miejskie, co zostało upamiętnione między innymi na zachowanych z tego okresu pocztówkach, które pokazują, jak duże były te targi, jak ważną pełniły rolę dla mieszkańców miasta, powiatu i okolicznych terenów. Jak wielu kupców zjeżdżało wtedy do Wąbrzeźna. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty nie przyniósł wielkich zmian. Główny plac miejski przemianowano na Adolf Hitler Platz, czyli plac Adolfa Hitlera. Naziści planowali przebudować rynek. Wiadomo, że chcieli też na rynku zbudować nowy ratusz miejski. Ostatecznie jednak tych planów nie wprowadzono w życie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, już po wyzwoleniu miasta z okupacji hitlerowskiej, przywrócono dawną nazwę Rynek, ale już w czterdziestym siódmym nadano temu miejscu nazwę Plac Zwycięstwa. Wcześniej próbowano mu nadać nazwę Plac Stalina, a nawet umieścić na rynku ogromnych rozmiarów portret Józefa Stalina, który miał być cały czas podświetlany. Ostatecznie jednak te plany nie weszły w życie. Wąbrzeźno jest również wyjątkiem, jeśli chodzi o pomniki znajdujące się na rynku. Większość okolicznych miast, jak Chełmża czy Grudziądz, wybudowały pomniki zwycięstwa, pomniki wdzięczności Armii Czerwonej. W Wąbrzeźnie zbudowano pomnik, który początkowo nosił nazwę Pomnik Zwycięstwa, a od dwutysięcznego roku nosi nazwę Pomnik Żołnierza Polskiego. Pomnik wzniesiono w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku.
Na pomniku przedstawiono oprócz postaci żołnierza i orła także postaci siewcy, robotnika, kobiety i inteligenta. Na postaci inteligenta, na książce, którą trzyma, widać łaciński napis Fecit Zelek i datę tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem. Oznacza to Fecit Zelek, wykonał Zelek. Autorem pomnika był toruński artysta Ignacy Zelek. Zawarł on ciekawą symbolikę w tym pomniku. Oczywiście w czasach P R L-u nie można było jawnie pokazywać symboli chrześcijańskich, ale Zelek zawarł w pomniku krzyż grecki, nawiązanie również do chrześcijaństwa. Otóż ten pomnik jest zbudowany na planie krzyża greckiego o równych ramionach. Wbrew pozorom ten pomnik nie nosił nazwy bojowników o wolność i budowniczych pokoju, ale pomnik zwycięstwa. Dopiero po osiemdziesiątym dziewiątym roku pod ową nazwą dołączono krzyż łaciński, nawiązujący do wartości chrześcijańskich. Drugim obiektem małej architektury jest fontanna jaszczurek. Po modernizacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na fontannie umieszczono dwie jaszczurki, które nawiązują do Towarzystwa Jaszczurczego, organizacji antykrzyżackiej funkcjonującej w okolicach Wąbrzeźna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku po raz kolejny zmieniono nazwę głównego placu miasta. Dawną nazwę Plac Zwycięstwa przemianowano na Plac Jana Pawła drugiego i taką nazwę ten plac nosi do dziś. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku rynek stał się skrzyżowaniem wielu ulic przejazdowych i praktycznie tylko niewielkie jego części mogły służyć rekreacji. Obecnie trwająca rewitalizacja wąbrzeskiej Starówki ma na celu przywrócenie rynku do jego dawnej postaci, do postaci dużego deptaka, na którym zostaną zachowane zarówno pomnik zwycięstwa, jak i znajdująca się obok tablica poświęcona wszystkim pokoleniom wąbrzeźnian, którzy tworzyli historię miasta. Zachowana zostanie również fontanna jaszczurek, a w centrum rynku umieszczony zostanie herb miasta. Przywrócona zostanie rekreacyjna funkcja, funkcja rynku, jaką pełnił on przez kilka stuleci swojego istnienia.